Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie, nazywam się Mariusz Hędzel i na kanale Liczy się Transport omawiam w taki sposób rozliczanie kierowców, żebyście mogli sobie to we własnym zakresie spróbować zrobić dobrze, po swojemu, wybrać metodę, znaleźć swoje kung fu w rozliczaniu czasu pracy kierowców. Dzisiaj takie mocne kung fu, czyli dzisiaj indywidualny rozkład czasu pracy. Kontynuacja poprzednich dwóch odcinków, nachodzenia się dób, aktywności na przełomie dni, synchronizacji dni, nadgodzin przy ponownym rozpoczęciu pracy w tej samej dobie. Dzisiaj rozkład indywidualny. Zaczynamy. Ok. Słuchajcie, no, problem się rozciąga już od dwóch odcinków, to będzie trzeci, ale sprawa nie jest łatwa. To jest kanał dla rozliczających, dla osób, które zajmują się rozliczaniem wynagrodzeń i czasu pracy kierowców w kadrach firm transportowych, biurach rachunkowych, firmach rozliczających czas pracy kierowcy i dobre zrozumienie tych fundamentów i różnic między rozliczaniem pracowników biurowych a kierowców, pracowników, którzy jeżdżą po prostu w trasie i oni mają realizować zadania w sposób no, taki konkretny, zleceniowy, zadaniowy, mam cel, mam go zrealizować. Ci ludzie nie pilnują 8-16 godzin, nie mają takiej możliwości, żeby sobie wybierać godziny pracy i trzymać się sztywnych godzin. Dlatego pojawiają się problemy. Aktywności są rozciągnięte w dniu, doba jest dobą 24-godzinną. W poprzednim odcinku mówiłem Wam o dobach zespołowych, o dobach kalendarzowych, o dobach zegarowych. Jakby precyzja w wyrażaniu się jest bardzo ważna i precyzja w rozumieniu mechanizmów jest bardzo istotna, żeby nie pozbawiać kierowcy należnego mu wynagrodzenia. To jest jedna rzecz i to powinno być naszym celem pierwszym. Natomiast, żeby nie duplikować bez sensu składników nadgodzinowych, nie liczyć podwójnie nadliczbowych, bo czasem liczycie podwójnie nadgodziny. Wychodzi Wam ich 60 w miesiącu, a jak sprawdzamy to potem na naszych rozliczeniach, na naszych kalkulatorach, to wychodzi ich 38. Dlatego zwracam uwagę na te elementy. I rozkład indywidualny jest kontynuacją sytuacji, kiedy kierowca rozpoczyna pracę dwukrotnie w tej samej dobie. O co chodzi? Zobaczcie, jeśli kierowca fizycznie rozpocznie o godzinie 5 rano pracę i będzie pracował, jechał 4 godziny. Przykład standardowy, 1 z 15, chodzi o wizualizację tego przypadku. I o godzinie 9, tak, zrobił przerwę, tu robimy sobie przerwę między jazdami i potem fizycznie znowu od godziny 10 do 14 jechał. Wszystko jest w porządku, jest pięknie, ładnie. I teraz, jeżeli kierowca będzie chciał odpocząć, w tym momencie dojechał do jakiegoś swojego etapu, do jakiegoś celu, będzie czekał, w tym momencie miał się załadować, ale może go nie wezmą na załadunek o tej godzinie 15, no i niestety musi czekać do rana, tak? Albo musi czekać do wieczora, albo musi czekać ileś. Nawet nie wie czasami ile. Tutaj szybka wrzutka, jeśli nie wiadomo, czy będzie mógł dzisiaj pracować jeszcze, czy wznowi pracę, czy nie, niech kierowca kliknie w tym momencie kraj zakończenia pracy. W najgorszym wypadku wznowi go za godzinę, 2, 3, 5 lub 11.
Po odpoczynku rozpocznie nowy cykl pracy, ale jeśli nie wie, czy już skończył pracę, czy nie, czy będzie ją wznawiał, niech kliknie zakończenie i najwyżej potem wznowi pracę już bez klikania rozpoczęcia, bo rozpoczęcie dnia pracy było przecież tutaj, ale nie dzisiaj o tym odcinek. Załóżmy, że po 11 godzinach kierowca rozpocznie ponownie swoją pracę, tak? Więc w tym momencie rozpocznie ją o której godzinie? O pierwszej w nocy, to już będzie wtorek. Czyli w tym momencie skończył się poniedziałek 23:59. Nie ma żadnego problemu, tu mamy nowy dzień i nikomu to nie będzie przeszkadzało, że rozpoczniemy tą dobę synchronizując ją tam czy tak. To o tym mówiłem dwa odcinki temu. Synchronizacja dób i jakby nakładanie się tych zdarzeń jest omówiona. Ale dzisiaj nie o tym. To może dla Was nie stwarzać problemu, liczycie to w odpowiedni sposób i wszystko jest ok. I rozkład indywidualny, powiecie mi w tym momencie, że tutaj nic się złego nie dzieje. Nie jest to prawda, ale myli Was to, że przeszliśmy przez północ, że to już jest wtorek. Zrobię Wam równolegle drugą rozpiskę. Zaczął kierowca podobnie o godzinie 5, 4 godziny jechał. Zrobił sobie przerwę, tak, 4 godziny jechał, tu jest dokładnie to samo, tylko że odpoczywał 9 godzin. Czyli tak naprawdę wznowił pracę o 23, czyli jak od 14, tutaj skończył, tu jest 5 do 9, tu jest od 10, 4 godziny jechał. Zobaczcie, dwie bardzo podobne sytuacje. I teraz niektórzy powiedzą, że to już jest wtorek. No tak, zegarowo tak, ale 24 godziny doba od 5 to do 5 we wtorek to jest doba poniedziałkowa. I macie w tym momencie, podobnie jak tutaj, podobnie tutaj, wznowienie pracy w tej samej dobie rozliczeniowej, a nie interesuje nas w tej chwili doba zegarowa, że tu jest przed północą i to jest rzeczywiście wznowienie pracy w dobie zegarowej tej samej poniedziałkowej, a to już jest nowa doba, to jest coś innego. Nie, te dwa przypadki są dokładnie takie same i wznowienie pracy w tej samej dobie rozliczeniowej, 24-godzinnej od rozpoczęcia, czyli tutaj dokładnie do piątej jest taki sam układ analizy, to jest to wznowienie pracy po odpoczynku, takim czy takim. Wszystkim się wydaje, że jest wszystko skończone i drogowo czas jazdy się skończył, ale w ewidencji czasu pracy to jest kontynuacja standardowa pracy w tej samej dobie. I rozkład indywidualny, to jest tak potocznie, tak się to jakby mówi. Indywidualny rozkład czasu pracy polega na tym, że się go wprowadza w porozumieniu z przedstawicielami pracowników w firmie. Czyli biorąc pod uwagę specyfikę pracy kierowców, Ustala się właśnie to, że wprowadzamy do regulaminu pracy, do zasad współpracy, do obwieszczenia w firmie, wprowadzamy taki zapis, że ponowne rozpoczynanie pracy w tej samej dobie rozliczeniowej, piąta, piąta, dziewiąta, dziewiąta, 18, 18, że w tej samej 24-godzinnym okresie wznowimy pracę po odpoczynku, to takie wznowienie nie jest traktowane jako praca w godzinach nadliczbowych. I to bardzo często traktujecie, że a to nie ma problemu, jak będę sobie robił rozliczenie, czy robiła rozliczenie, jak wyjdą czynności, jakie sobie zsumuję w miesiącu, to wszystko będzie w porządku, bo rozkład indywidualny mówi, że nie ma nadgodzin z tych rozpoczęć pracy w następnego dnia, czyli układanie od pierwszego zdarzenia dni, synchronizacja od pierwszego zdarzenia dób nie będzie problemem, bo rozkład indywidualny to załatwia. Uwaga, to nie jest prawda. Dlatego, że rozkład indywidualny czy indywidualny rozkład czasu pracy nie modyfikuje definicji doby. Doba będzie zawsze okresem 24-godzinnej analizy, czyli od 5 do 5 na przykład będę analizował czynności i aktywności kierowcy i teraz sprawdzał. Nadgodziny wynikają z faktu przekroczenia normy, która jest przewidziana na ten dzień, normy lub wymiaru, który jest planowany na ten dzień. Jeżeli na ten dzień przewiduję 8 godzin planowej pracy, a kierowca pracował 4, tu pracował 4, tu miał jeszcze jedną godzinę młoteczków, tu miał jazdy, tak? I tu miał jeszcze 3 godziny na przykład jazdy. To w tej dobie kierowca łącznie przepracował 9 plus 3, 12 godzin. I bez rozkładu indywidualnego, bez indywidualnego rozkładu czasu pracy, godzin będzie 12, plan był 8, to nadgodzin będzie 4, czyli od tego momentu lecą nam nadgodziny to plus to. Natomiast jeżeli mamy wprowadzony indywidualny rozkład czasu pracy, to wtedy od te zdarzenia, ponowne rozpoczęcie pracy, aktywności, które są po ponownym rozpoczęciu pracy po odpoczynku, nie stanowią pracy w godzinach nadliczbowych. To jest definicja rozkładu indywidualnego, poszukajcie ją sobie w ustawie, nie jest to żadna, żadna tajemnica. I teraz jeżeli tu są nadgodziny, które wynikają z normalnego trybu, zobaczcie, ta nadgodzina nie jest po rozpoczęciu pracy, tylko ona jest jakby jednym ciągiem. To jest nadgodzina, a to nie, jeżeli macie indywidualny rozkład czasu pracy. I wtedy mamy 12 godzin i nadgodzin jest jedna.
Nadgodzina, a tu są 4. Natomiast czy zmieniła się definicja doby? Czy następny dzień rozpoczyna się od pierwszej, drugiej, trzeciej, czy może się rozpocząć najwcześniej o godzinie piątej, czyli po zakończeniu poprzedniej doby rozpocznie się następna. Indywidualny rozkład czasu pracy nie zmienia definicji doby, on tylko identyfikuje, że to są nadgodziny, jeżeli nie ma rozkładu indywidualnego, albo to nie są nadgodziny, ale decyduje o tym ten odpoczynek. Jeżeli on jest 9 godzin i jakby odcina nam te pierwsze czynności, ale w tej samej 24-godzinnym okresie wznawiamy pracę, to tutaj systemy, wy, kalkulatory, obliczacze, rozliczacze, kadrowi, księgowi, wszyscy, którzy na to patrzą, musicie rozumieć różnicę pomiędzy właśnie tym sposobem liczenia. Nie synchronizacja z nachodzeniem się dób, nie nakładanie się czynności, nie podwójne liczenie, że to są nadliczbowe, ale to też jest rozpoczęcie w tym momencie. Wtorek rozpoczął się od godziny pierwszej w nocy, czy trzeciej, czy drugiej, tak? Nie tak to ma działać, tylko doby są od 8 do 8, a czynności w ramach tego okresu są albo sumowane wszystkie i po prostu 12 godzin pracy na 8-godzinną normę równa się 4 nadgodziny, a jeśli jest rozkład indywidualny, to ten bloczek, jeżeli jest po okresie odpoczynku, czyli wznawiamy pracę w tym miejscu, nie będzie nadgodzinami. Suma pracy jest, bo pracował człowiek 12 godzin, ale nie jest to traktowane jak nadliczbowe. Tylko gdzie to zginie? To nie zginie. To właśnie o to chodzi, że nigdzie to się nie wybiera. W przyrodzie nic nie ginie i w rozliczaniu czasu pracy też nie ginie. Jeżeli łącznie kierowca przepracuje w miesiącu 200 godzin w ten sposób, ale niektóre z tych aktywności nie stanowią pracy nadliczbowej, załóżmy, że to będzie tu 2, w innym 4, w innym 3, przez te 20 parę dni w miesiącu, załóżmy, że 30 godzin nie jest godzinami nadliczbowymi. Czyli w 30 godzin jest nieokreślone. To jest praca, ale nie jest to nadgodzina dobowa, bo rozkład indywidualny, indywidualny rozkład czasu pracy, będę precyzyjny, to są te godziny. Przecież i teraz zobaczcie, pracował więcej? Pracował. Za ile trzeba zapłacić kierowcy wynagrodzenie? Za 200 godzin normalnej pracy. Część z tych elementów tu będą nadgodzinami takimi zwykłymi. 9. godzina, 10. godzina, jednym ciągiem są nadgodziny. Wznowienie pracy po odpoczynku to nie są nadgodziny. Więc te 30 godzin ekstra, coś trzeba z tym zrobić. I tu się pojawi norma Średnio tygodniowa. Taki mój podpis. I to jest bardzo istotne, że są przepisy w kodeksie pracy, które pilnują również specyfiki pracy kierowcy. Nie da się nie zapłacić kierowcy za wszystkie godziny. Nie da się zgubić tych godzin, bo mam rozkład indywidualny. Nie da się zgubić dodatków, bo mam synchronizację od pierwszego zdarzenia, jakoś to będzie. Nie da się w Excelu per saldo, dobra, tu się skróci, tam się wydłuży, jakoś to będzie. Jak kierowca pracuje 13 godzin, żaden system zatrudnienia nie pozwala nie naliczyć w tym miejscu nadliczbowej godziny, bo nawet jak jest 12 godzin systemu równoważnego, to 13 godzina jest zawsze nadliczbowa. Jeśli chodzi o pracę ponad normę, jeśli chodzi o normę średniotygodniową i dodatek 100% w przypadku przekroczenia właśnie etatu, nawet jeśli macie rozkład indywidualny, to rozkład indywidualny bardzo często spowoduje przekroczenie 100% dodatkami coś, co moglibyście normalnie płacić jako 50. O co chodzi? No właśnie rozkład indywidualny powstał po to, jest takim pomysłem, takim elementem, że jeśli chcecie się dogadać z pracownikiem, w tym przypadku kierowcą, że będzie przez 2-3 tygodnie dużo pracował, rozpoczynał pracę właśnie, odpocznij i wznów pracę, rozpocznij i rób dalej robotę, dojedź do celu, zrealizuj zlecenie, to to jest ewidentny układ na to, żeby z kierowcą się dogadać na rozkład indywidualny 2 na 1, 3 na 1, 2 na 2, tak, różnego typu metody są, czyli kumulujemy cały etat w 2-3 tygodniach po to, żeby w czwartym tygodniu kierowca miał wolne. Ale założenie polega na tym, że kierowca nie przekracza normy pracy, nie przekracza etatu, czyli możecie ścisnąć te godziny, ale ściskacie 168 w 3 tygodniach, wznawiacie pracę sobie, kiedy Wam tam pasuje, planujecie to, jak Wam to odpowiada. I to jest rozkład indywidualny właśnie dogadany indywidualnie z każdym pracownikiem, ale nie jest to metoda, że 200 godzin teraz wyciśniemy z kierowcy pracy i te 30, co nie są nad godzinami, to nie będziemy za nie płacić. Nie. Te 30, co przekroczyliście normę, którą się umówiliśmy w umowie o pracę, padnie w przekroczenie średniotygodniowe i zapłacicie za to 100% dodatku średniotygodniowego. A zatem to nie ginie. To wyjdzie w podsumowaniu okresu rozliczeniowego. Zatem w następnym odcinku okresy rozliczeniowe, podsumowywanie pracy ponadplanowej, obliczanie średniotygodniówek i coś, co właśnie pilnuje, żebyście się nie mylili, nie pomylili, nie pozbawili kierowcy wynagrodzenia. To był kanał Liczy się Transport. Dzięki za dziś, było mi bardzo miło. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.